Witam w nowym Pytasz Wiesz. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o tym, jak wybić się na YouTubie.
Na YouTube, tube, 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 na YouTube, na YouTube, na YouTube, na YouTube, na you, na YouTube.
Dzisiejszym gościem Pytasz Wiesz będzie Sansa. Przede wszystkim o tym, kto powinien zostać YouTuberem i tutaj nie ma de facto żadnej zasady. Jeżeli jesteś osobą, która ma coś ciekawego do zaoferowania, nieważne czy masz lat sześć czy sześćdziesiąt, jeżeli jesteś taką osobą, powinieneś spróbować na YouTubie.
Tube, tube, tube.
I de facto to było tyle o tym, kto powinien nagrywać na YouTubie. Przede wszystkim najważniejsze jest to, abyś tworzył treści, które cię pasjonują. Kiedy opowiadasz o swoich zainteresowaniach, łatwiej ci tworzyć treści. Bo powiedzmy, że interesujesz się samolotami, a nagle nagrywasz o make-upie. Albo zaczynasz nagrywać o make-upie, a interesuje cię motoryzacja. Również dzięki temu zyskujesz autorytet w danej dziedzinie. No i tutaj przechodzimy do tego, abyś był autentyczny. Cześć chłopaki, dzisiaj przedstawię wam makijaż specjalnie dla faceta do pracy. Poza tym wczoraj byłem w restauracji, podawali świetne żarcie, a dzisiaj z rana przyszła paczka z AliExpress, rękawiczki na zimę z <laughs> do it yourself. No i niestety uciekają, są trochę żywe, ale a, jeszcze drapią. Dziękuję. Nie udawaj nikogo, kim tak naprawdę nie jesteś. Serio. Najwięksi twórcy na YouTubie są jacy są, dlatego tysiące ludzi po prostu uwielbia. Następne, choć w sumie nie powinienem o tym mówić, to
Regularnie nagrywaj.
ja tego przykładem nie jestem, to jednak się dostałem do studia Tymbark i co dwa tygodnie wypuszczam dla was film. W sumie to tak regularnie nagrywam, przecież co dwa tygodnie pojawiają się dla was śmieszne filmiki. YouTube to tak naprawdę telewizja i powiedzmy, że jak w weekendy leci Familiada, tak ty powinieneś ustanowić sobie dzień, a choćby i nawet godzinę, kiedy chcesz publikować swoje materiały. Przyzwyczaj do tego swoich widzów, że powiedzmy w sobotę o godzinie osiemnastej wychodzi twój program. Uśmiechaj się, pokazuj swoją radość. Ludzie wchodzący na YouTube nie szukają jakichś smentów, dramatów rodem z jedynki. Po prostu wchodzą na YouTube'a i chcą obejrzeć coś ciekawego, coś zabawnego. Oczywiście, tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, nie szczerzymy się, głupio nie pokazujemy perełek. Po prostu pięknie się uśmiechamy. Kiedy na przykład opowiadamy o... nie wiem, o czym mogę opowiadać?
Nie wiem.
Ja też nie wiem. Tak więc podsumowując, nikt nie lubi smutnych ludzi, no chyba że jesteście emo, nie oceniam. Bo pomyślcie sobie, jakbym prowadził ten program w żałobie, ubrany na czarno i non-stop zrzędził. Cześć, witam was w Pytasz Wiesz. Dzisiaj pod kapslem mamy Nienawidzisz swojego życia. To fakt. Dziękuję. I co, naprawdę chcielibyście, żeby tak te odcinki wyglądały? To nagle od groma komentarzy. Tak, tak, chcemy, żeby te odcinki były czarno-białe. Nie. A jak brakuje ci motywacji, wystarczy otworzyć tymbarka Puść mi oczko. I nagrywacie film pod tytułem Puść mi oczko. Tymbark jest motywacją do tworzenia YouTube'a. Następną sprawą są tak zwane crossy, czyli crossowanie się YouTuberów. Pamiętaj o tym, że na YouTubie nikt nie powinien być samotny. Powiedzmy, że ty i ktoś bardziej popularny nagrywacie o tym samym. Zawsze możesz zaprosić taką osobę do wspólnego nagrania odcinka. No i wtedy to wygląda tak, że wy nagrywacie odcinek, ktoś podpromuje twój kanał, ty podpromujesz jego kanał, wszyscy są zadowoleni. Oczywiście nie musi być to ktoś z top dziesiątki. Znajdź kogoś, kto jest mniej więcej na tym samym etapie co ty z subskrypcjami i nagrywajcie razem. Serio, serio, takie wspólne promowanie naprawdę jest efektywne na YouTubie. Kolejną ważną rzeczą jest to, abyś miał dobrze uporządkowany kanał, bo tak de facto nikt nie lubi burdelu na kanale. Tu vlogi, tu gaming, tu make-up. Bez playlisty? Widzicie, Studio Tymbark jest świetnie, świetnie zoptymalizowane. Tutaj linki do subskrypcji, tutaj link do poprzedniego filmu. Wszystko pięknie wygląda. Kolejną rzeczą jest kontakt z widzami. Powiedzmy, że taki kontakt z widzami możesz załapać najszybciej poprzez odpisywanie na ich komentarze pod twoimi filmami. Widzowie w komentarzach chcą ci coś powiedzieć, albo zwrócić na coś uwagę, albo po prostu pogratulować, bo stworzyłeś super genialny filmik, więc wypadałoby im podziękować. Jak pewnie zauważyliście, czasami pod filmami Studio Tymbark odpowiada i widzicie, widzicie, my mamy z wami super kontakt. Oczywiście nie na wszystkie zdążymy odpowiedzieć, ale wszystkie tezy, gdzie jest Krzychu, wszystkie są moje, ja na wszystkie odpisuję. Chcecie się przekonać? To sprawdźcie. Napiszcie komentarz, ja wam odpowiem. Baw się dobrze. Ludzie na YouTube szukają rozrywki, tak więc i ty, tworząc swoje materiały, powinieneś się z tego cieszyć. Czerpać z tego radość. Kochaj życie. Kochaj YouTube. Kochaj Tymbarka. No i ostatnia rzecz, bo pewnie wiele z was na to czeka, czy sprzęt się liczy? <laughs> Oczywiście. Tak de facto to nie, bo niektórzy chodzą z kamerą GoPro na kasku i wchodzą do czyichś domów, a niektórzy nagrywają komórką wywiady w swoich kawalerkach. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka o tym, jak wybić się na YouTubie. Mam nadzieję, że odpowiedziałem wam przynajmniej na najistotniejsze pytania, które was nurtują. Tak naprawdę przepisu na to, jak zdobyć popularność na YouTubie, nie znajdziecie nigdzie, pod żadnym filmem. Wszystkie osoby, które zdobyły popularność na YouTubie, miały pięćdziesiąt procent szczęścia i pięćdziesiąt procent swojej motywacji. Przy połączeniu tego staniecie się gwiazdą YouTube'a. Tak jak ja. Jeżeli stwierdzicie, że ten odcinek wam się spodobał, zostawcie po sobie jakiś ślad w postaci łapki w górę, czy też w dół, a przede wszystkim komentarz. Bo pamiętajcie, że na Gdzie jest Krzychu odpowiem na każdy. Do zobaczenia już za dwa tygodnie.